To znaczy, że jeżeli ja zaczynam przenosić ciężar ciała, to ja też chcę, żeby poprzez moje ciało, które zaczyna się poruszać i również poprzez objęcie, żeby partner, partnerka odczuwała ten moment przenoszenia ciężaru ciała jako też informację, komunikat, aby zmieniać swój ciężar ciała. Więc do czego zmierzam? Żebyście unikali czegoś takiego, że okej, fajnie wszystko poszło, intencja, projekcja, zaczynacie fajnie rolować stopę, ale tak naprawdę w ogóle bez jakiejś uważności na drugą osobę, czy ona ten ciężar ciała przenosi. To jest taki tip z mojej strony psychologiczny. Znaczy to, że tak powiem, zrealizujesz całą checklistę tych wszystkich aspektów, które w różnych odcinkach opowiadam, to nie zakładaj, że z tego powodu będzie dobrze. Bo <laughs> po drugiej stronie, no może nie po drugiej stronie, naprzeciwko ciebie jeszcze jest druga osoba. Więc to nie o to chodzi, żeby tu mieć certyfikat, jaka fajnie wszystko wyprowadziłem, ale czy poprowadziłem drugą osobę do tego, tak? Więc to takie może się wydaje banalne i mało odkrywcze, ale w takim ferworze omawiania różnych aspektów i szczegółów można po prostu o tym zapomnieć. Więc na to zwróćcie uwagę.